Słuchajcie, kochani, nie mogę w to uwierzyć, ale naprawdę ta przeprowadzka do Grecji przyniosła mi tyle niesamowitych rzeczy, już nie mówiąc o przyjaciołach, o wspaniałych wspomnieniach, a teraz dostałam zaproszenie do greckiej telewizji, czyli tak naprawdę do czegoś, czego się nigdy nie spodziewałam i w Polsce coś takiego mi się nigdy w życiu nie przytrafiło. Także naprawdę jestem mega szczęśliwa, podekscytowana i właśnie zabieram Was do galerii handlowej, dlatego że muszę kupić troszeczkę rzeczy, bo jestem na to zupełnie nieprzygotowana. Muszę kupić sobie właśnie jakąś biżuterię, jakąś ładną sukienkę. Natomiast e, przy okazji pokażę Wam właśnie drogę z Kukaki właśnie do galerii handlowej na Agios Dimitrios. U nas w Grecji jest świąteczny nastrój. E, widzę, że tutaj właśnie sobie wszyscy siedzą w kawiarenkach, jest piękna pogoda, mamy chyba osiemnaście stopni. Ja jestem w ogóle w totalnym takim outficie wiosennym, także naprawdę powiem Wam, że w tym roku jest niesamowicie przyjemna pogoda. Mam nadzieję, że nie będzie żadnego załamania pogody i że nie będzie nagle jakichś zaskakujących wichur czy deszczy, ale zobaczymy, co nam przyniesie e, przyszłość. E, I co Wam jeszcze powiem, że naprawdę zima w Grecji jest czymś niesamowicie przyjemnym w tym roku dla mnie. W tamtym roku pamiętam, jak się przeprowadziliśmy, było zdecydowanie zimniej, także no jest chyba jakaś anomalia pogodowa. To jakieś remonty zimowe. Po lewej stronie oczywiście ludzie sobie siedzą w knajpeczkach, bo w Grecji zawsze ludzie w knajpeczkach sobie przysiadują w każdej porze tak naprawdę dnia. A my już jesteśmy bardzo blisko właśnie Syngrou Fix, skąd sobie weźmiemy metro. Mam taki właśnie spacerek z Kukaki na Syngrou Fix. I powiem Wam, oprócz tego, że ja oczywiście witam się z Wami dzisiaj z chrypą, bo zawsze jak w moim życiu dużo dzieje, to zawsze mam chrypę. W wcześniejszym vlogu pół roku temu też miałam chrypę, bo też właśnie byłam wtedy na buzukiach i teraz tak samo byliśmy na buzukiach, potem na imprezie sylwestrowej, no i oczywiście, oczywiście mam chrypę, jest to oczywiste. Mam nadzieję, że szybko mi to przejdzie, bo no nie ma czasu na chorowanie. Trzeba tutaj działać e, dalej. Pokażę Wam główną ulicę właśnie Syngrou Fix. Tam jest metro, do którego zaraz się przejdziemy. I zobaczcie, główna wylotowa ulica w kierunku właśnie południowych rejonów. A wracając do tematu telewizyjnego, e, zaprosiło nas tam dość popularny program do telewizji Sky, czyli takiej dużej telewizji greckiej. E, ja zawsze ten program oglądałam i zawsze sobie myślałam, Boże, ale to było niesamowicie tam kiedyś wystąpić. E, a zaprosiło nas e, właśnie, zaproszono nas z naszej, naszej szkoły tańca, do której chodzę, właśnie tańca zembetiko, tańca tradycyjnego, i będziemy po prostu tam mieli taki rozrywkowy program, też taneczny, będzie pokazywać właśnie nasze umiejętności, będzie jakiś wywiad, także będzie można na pewno nas w tej telewizji zobaczyć. Także kto by się spodziewał, a my już jesteśmy właśnie w metrze, dzisiaj pustki, nie wiem, jakoś tak bez, bez ludzi, naprawdę przez, przez miasto e, bardzo wypustoszałe. Może dzisiaj właśnie ludzie jakoś sobie spędzają ten czas.
No i lecimy sobie właśnie metrem cztery przystanki. Uwielbiam właśnie to w Atenach, że jest metro, które działa mega sprawnie. Dosłownie mogę w każdą stronę miasta dojechać spod mojego praktycznie domu. I najśmieszniejsze jest to, że szukając mieszkania totalnie nie wiedziałam o tym, że ta dzielnica jest taka naprawdę e, skomunikowana i naprawdę fantastyczna. I nie chciałabym się nigdy przeprowadzać właśnie z tej dzielnicy, chyba żebym musiała, była naprawdę bardzo, bardzo zmuszona. I tak oto, słuchajcie, dojechaliśmy pod galerię, dosłownie dziesięć minut drogi i mamy tutaj po lewej stronie już galerię handlową, ale ładnie powoli słońce zaczyna zachodzić. Tylko jak się teraz przejść przez tą ruchliwą ulicę? To jest zawsze zagwozdka w Grecji. To miało być w ogóle wszystko inaczej. Chciałam ponagrywać, ale to się chyba nie uda, także mamy za mało czasu. Słuchajcie, zapowiada się, że będziemy mieli e, na początku nagrywki, a potem imprezę. Właśnie Monika się dopiero o tym dowiedziała. No i mówi do mnie, że co? Że w końcu poznamy jakichś ciekawych ludzi.
Może będzie okazja prawdziwa, żeby poznać ludzi i mogłam sobie ubrać lepszy żakiet, a tak mam tylko taką prowizorkę, nie? Trochę.
No dobrze, trudno. To jest e, spontanicznie troszeczkę. Tutaj Pawełek.
No ale ciężko będzie poznać prezesa telewizji. <laughs> To się nie uda.
Co masz zrobić? Jest bardzo ciekawe. Będziemy nagrywać, jeśli będziemy mogli, a jeśli nie, no to, to nie będziemy nagrywać.
Ja specjalnie kupiłem dzisiaj buty i spodnie, niech mi przyniosą szczęście, tak jak i wam.
No, oby, oby. Wszystko nowe. A coś pożyczone?
Ja mam pożyczone kolczyki od ciebie.
O. Ostatni podryk, już wszyscy goście czekają i czekamy na autobus. Za dziesięć minut o, autobus nas zawiezie do Sky T V, ale to jest super w ogóle. Wyobrażałeś sobie kiedykolwiek coś takiego się będzie działo w twoim życiu? Ja nigdy.
Codziennie. Sobie wyobrażam.
To jest bardzo pewna siebie. First time before T V.
Długopis, ale to jakoś to. Ono ma te tonino.
Słuchajcie, siedzimy właśnie w telewizji i wyobraźcie sobie, że koleżanka, która z nami siedzi, ona myślała, że jedzie na seminarium taneczne. Ona nie wiedziała, że jedziemy, że jedziemy do telewizji. Jest totalnie nieprzygotowana, także takie ją spotkały spontaniczne zwroty akcji. Wow.
Yeah, suit me too, because it's so, so crazy.
Ale jajca są w studiu.
Chodźcie, chodźcie. Uważaj na nogi.
Widzę, widzę.
Największa gwiazda.
Słuchajcie, zrobiłyśmy to, byłyśmy na scenie jak jakieś, nie wiem, krejzolki.
Nauka greckiego instant. Nic nie nie umiem.
Tańczyłyśmy Cifte Deli i tańczyłyśmy Sembatiko. Nie oglądajcie tego, dobrze, że nie macie greckiej telewizji.
Μια φορά αγάπη μας να σβήσει και να λιώσει που νερογάλιασες καψούρα μου θα πει. Τολμάς και έχεις παράπονα εσύ.
Słuchajcie, kochani, chciałam Wam opowiedzieć odrobinkę właśnie o moich takich spostrzeżeniach poprogramowych. Tak jak już Wam gdzieś tam wcześniej mówiłam, ja oglądałam ten program w ogóle od małego. Wcześniej to się nazywało troszkę inaczej, teraz Σάββατο με φίλους, czyli jakby jest to taka jakby kontynuacja, nowa wersja programu, który naprawdę od dawna leciał właśnie na Sky T V. Ja pamiętam, jak jeszcze jak byłam mała, oglądałam z dziadkami, z babcią właśnie sobie te, te programy. I zawsze sobie myślałam, zawsze, zawsze gdzieś tam czułam tą grecką muzykę w sercu i miałam takie, ale by było super właśnie tam siedzieć wśród tych, wśród tych gwiazd. No i faktycznie poznaliśmy dużo osób, bo poznaliśmy Krystynę Salti, poznaliśmy również Ferentinosa, czyli osobę, która prowadzi w ogóle ten program, program Ferentinos. Także no naprawdę było to super być tak blisko w kontakcie z popularnymi osobami, byli tam aktorzy, były tam osoby właśnie z, z świata, ze świata show biznesu, także no było to super wyróżnienie. No i mieliśmy takie zaproszenie na ten moment dwa razy, także zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, może będziemy zaproszeni jeszcze raz, a za każdym razem no, są tam nowe postacie, także może pewnego dnia poznam w ogóle osoby, które nawet no, nie śniłam, że mogłabym poznać, czyli gdzieś tam jakichś tam moich idoli. Te osoby, które tam były tym razem, to były osoby popularne, natomiast to nie były takie osoby, za którymi ja, że tak powiem, szaleję. No a jeśli pewnego dnia się uda spotkać właśnie osobę gdzieś tam z moich, z moich marzeń, to by było super, naprawdę to by było mega świetne. Ale co Wam chciałabym powiedzieć? Jak w ogóle taki program wygląda od zaplecza? Bo ja się spodziewałam wielu rzeczy, natomiast kilka rzeczy mnie zaskoczyło. Na przykład ja byłam pewna, że ten program jest reżyserowany, ale nie aż tak, jak to było naprawdę, czyli w rzeczywistości naprawdę był bardzo mocno reżyserowany. Prawie wszystkie em, sytuacje, które mi się wydawały oglądając ten program jako spontaniczne, one po prostu były właśnie tutaj reżyserowane przez takiego, tak, przez reżysera produkcji, osobę, która właśnie stała na dole i, i właśnie odpowiadała za to, kiedy jest cięcie i mówiła, jak się mamy zachowywać. Także to było naprawdę ciekawe. Na przykład mm, za każdym razem było cięcie i na przykład on mówił do nas, że to teraz słuchajcie, wszyscy klaszczemy, nie, głośniej, głośniej klaszczcie. Potem na przykład znowu cięcie, teraz słuchajcie, gwiżdżemy, krzyczymy.
Więc cały czas był właśnie, byliśmy w interakcji z nim, on, on mówił nam, co mamy dosłownie robić. Jak powiedzmy kamera na nas najeżdżała, to właśnie nam pokazywał, że teraz na przykład, nie wiem, pokazujcie, że się super bawicie. I ja nie mówię, że ludzie się nie bawili w ogóle super bez tego, bo bez jego oczywiście motywowania też ludzie się bawili fajnie, ale zdecydowanie no tutaj on wzmagał, że tak powiem, ten chaos taki, który był taki pożądany, który oni chcieli osiągnąć. Tak, no my oczywiście siedzieliśmy jako takie główne zaproszone osoby, ale nie tutaj przy, przy, przy takich najgłówniejszych stołach, gdzie były gwiazdy, tylko jakby za nimi. Więc wiadomo, że no tam przy tych stołach byśmy siedzieć nie mogli, bo tam były już takie osoby naprawdę bardzo znaczące. No ale my byliśmy w bardzo bliskim kontakcie z nimi. No i również te osoby takie, że tak powiem, bardziej popularne, które były przy tych głównych stołach, one też były jakby tutaj instruowane przez niego, jak się zachowywać. Na przykład czasami było właśnie cięcie i on na przykład mówił, to teraz słuchajcie, wstańcie, przytulcie się i się na przykład kołyszcie, albo teraz włączcie ten, w telefonie lampkę. Także też również im mówił właśnie, jak się zachowywać, co było dla mnie dość zaskakujące, bo ja byłam pewna, że po prostu oglądając ten program, no ludzie po prostu bawią się tak sami z siebie, oni to po prostu tak czują. I faktycznie czują, ale no zdecydowanie mocniej on tutaj to wzmaga, bardziej motywuje ich do takiej pełnej pasji zabawy. Co jeszcze mnie zaskoczyło? Zaskoczyło mnie na przykład to, że są tam wykupione modelki, czyli to nie są takie modelki wybiegowe, że tak powiem, bardzo wysokie dziewczyny o określonych kształtach, natomiast bardzo ładne dziewczyny są wykupione przez ten program, jakby takie hostessy, nazwijmy to. I one po prostu w momencie, kiedy jest możliwość wyjścia na scenę i tańczenia, gdzie wszyscy mogą zejść, my również tańczyliśmy, to one jakby robią taki troszeczkę lepszą jakość tej, tych osób, które tam się pojawiają, czyli one są zawsze pięknie ubrane, pięknie wymalowane, pięknie wyglądają, są bardzo pewne siebie. No i one poprawiają, że tak powiem, jakość no, tej widowni, tak? Czyli jak powiedzmy wyszło, wyszłoby na scenę osoby, które nie umieją tańczyć albo po prostu, nie wiem, no, robią coś, co nie jest na tyle atrakcyjne, no to one też zawsze wychodzą i po prostu tak w tłumie, że tak powiem, można zgubić tam te nieudane kadry. Tak przynajmniej wnioskowałam, bo rozmawiałam właśnie z nimi, że one są po prostu stale wykupione przez ten program. Nie wiem, czy one się zmieniają. Na dwóch nagraniach były te same, więc może po prostu co tydzień mają jakieś takie zmiany swoje i się zmieniają, żeby też nie były ciągle te same twarze. Natomiast to też mnie bardzo zaskoczyło, e, bo zawsze myślałam, Boże, jakie piękne kobiety, to jest po prostu no, niesamowite, e, że właśnie no, takie Greczynki są piękne, to są po prostu osoby, które tam specjalnie są nauczone, jak mają się zachowywać. Kolejna sprawa, e, ciągły makijaż, czyli ciągłe cięcia na makijaż. Ja też spodziewałam się, że, że, że będą jakieś tam makijaże, powiedzmy, przed e, wystąpieniem, natomiast no, cały czas było cięcie, cięcia na makijaż i co chwilę przybiegali po prostu gdzieś tam z zaplecza, gdzieś tam kosme-, kosmetyczki I pudrowały wszystkie te takie znane osoby, które siedziały przy stołach. Także kolejna moja taka, taka wizja została rozwiana, bo też zawsze myślałam, że Boże, jak one to robią, pięknie wyglądają, nie świecą się w ogóle, no po prostu no jak z obrazka przez cały program, a my tutaj po prostu nam makijaż lekko spływa, wszystko wygląda inaczej. Także właśnie no tutaj dba o to cały sztab cały czas, regularnie, tam co dosłownie dwadzieścia trzydzieści minut. No i nawet właśnie pudruje nie tylko tam Ferentinosa, tego głównego prowadzącego, ale też właśnie te osoby przy stolikach, które, które tam są, więc też na pewno za to odpowiada cały ten, ten sztab. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć o tym programie? No zdziwiło mnie też, że też mieli kotka, którego wpuścili nagle po prostu i kotek sobie zaczął przechadzać się po całym studio. Także to były takie rzeczy tak naprawdę. E, oczywiście było troszkę pomyłek, odrobinkę cięć, ale jednak wszystko przebiegało w dużej mierze płynnie. Naprawdę świetne doświadczenie. E, jak dla mnie super też wyróżnienie, bo tak jak mówię, no, e, wyszliśmy tam na środek i tańczyłyśmy kilka, kilka, kilka tańców. Nie byliśmy też e, za, za każdym razem, że tak powiem, bo e, no, nie chciałyśmy też, to był nasz pierwszy raz, a za drugim razem troszeczkę więcej tańczyłyśmy. Nie chcieliśmy też aż tak, aż tak się wcinać, natomiast naprawdę no, świetne doświadczenie, świetne wydarzenie, przyjemne. Powiem Wam też, że to jest bardzo ciężka praca. Ja też zawsze myślałam, że praca przed kamerą jest bardziej przyjemna. Natomiast tutaj też zostało to odrobinkę skonfrontowane, bo to jest naprawdę cały czas musisz mm, trzymać poziom, wyglądać dobrze, mm, cały czas trzymać formę, kamera jedzie, nie możecie w jakiejś dziwnej formie, w jak, przy jakiejś, mając jakąś dziwną minę zastać, więc cały czas obserwujesz tą kamerę, chcesz wypaść dobrze. Program, który trwa tak naprawdę w telewizji trzy godziny, był nagrywany od dwudziestej do drugiej w nocy, czyli bardzo długo. No i cały czas tak naprawdę no, musisz być na tym, na tym takim, no w najlepszej formie, tak? Więc jest to na pewno ciężka praca. To dla mnie było dość takie już męczące. Na tych wszystkich szpilkach, prawda, cały czas pełnym makijażu, cały czas tutaj trzeba się ładnie ruszać, wyjść, tańczyć i tak dalej. Też, też temperatura w studiu nie jest najwyższa. Było, było przyjemnie, ale było odczuwalny lekki chłodzik. A już nie mówiąc o gwiazdach, które no, muszą, muszą śpiewać, wytrzymać, pięknie wyglądać, więc no, te wszystkie cięcia wytrzymać. Więc mimo, że program jest taki dość prosty, to i tak był intensywny, więc no to jest cały, cały szacunek, to, to, to dla, też z mojej strony wzbudziło do osób, które właśnie no, pracują przed kamerą. To nie jest łatwa, łatwa praca. Także dziękuję Wam za oglądanie mojego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że coś fajnego Wam pokazałam i zapraszam Was na kolejne vlogi już niedługo. Cześć!